Czy po ciąży istnieje coś takiego jak typowe obniżenie nastroju u kobiety, czy możemy od razu mówić o depresji poporodowej?
No nie. Typowe obniżenie nastroju jest bardzo częste. No jest absolutnie wytłumaczalne, dlatego że z jednej strony jest to sam poród, który jest no, ciężką pracą, jakby na to nie popatrzeć, jest to po prostu ciężka praca. Po drugie, w ciele kobiety zmienia się w krótkim czasie ogromnie dużo i zaczyna się okres odbudowy, cofania się zmian związanych z ciążą. W związku z tym przelatuje kolejna burza hormonów i to jest, to jest drugi punkt. A trzeci to taki, że zjawia się dziecko bez instrukcji obsługi. W związku z tym trzeba nauczyć się w krótkim czasie bardzo wielu rzeczy i jest lęk o to, że nauczymy się czegoś źle, że coś zrobimy źle i będzie to miało no, trwałe złe skutki. Dlatego, e, dlatego jest to okres bardzo trudny. Okres z pierwszych dwóch tygodni po porodzie to zwykle jest kataklizm. Pierwsze kąpiele, ubieranie, pielęgnacja, e, dziecko płacze, nie wiadomo jeszcze dlaczego płacze. W związku z tym e, wszyscy płaczą. Razem, razem z dzieckiem. No, tak to, tak to jakoś jest. Przygotować się do tego tak do końca nie można. No, to jest taka różnica jak opowiadanie o jeździe na, na, na łyżwach, a potem założenie tych łyżew i wyjście na lodowisko. No, w zasadzie wiemy, ale nie umiemy tego tak naprawdę. To są no, trudne chwile. Dochodzi do tego niedospanie, gdzie dzieci płaczą w nocy, ponieważ są głodne. Mama wstaje, musi nakarmić, jest nie do zastąpienia. I ojciec choćby bardzo, bardzo się starał, nie, nie zastąpi jej nigdy do końca. W związku z tym wpływa to, to, to łącznie na takie obniżenie nastroju. Także należy to dzielnie znieść, pomagać, wytrzymać i potem się to zmieni. Depresja poporodowa jest w gruncie rzeczy czymś, co zdarza się rzadko. Ma, zdarza się, że ma dosyć dramatyczny przebieg i no cóż, trwałe obniżenie nastroju zawsze, zawsze wymaga konsultacji. Czasami może być to konsultacja ginekologa, internisty. Czasami wymaga to już leczenia, leczenia przez, przez specjalistę psychiatrę.